W tym wideo pokażę, w jaki sposób ustawić, aby do respondenta po wypełnieniu ankiety wyszedł automatycznie e-mail. Aby takie założenie w ogóle mogło zostać spełnione, musimy skorzystać albo z wysyłki zaproszenia prosto z webankiety za pomocą zbierania i wysyłka na e-mail. Wtedy taka wiadomość wyśle się dokładnie na ten adres e-mail, który został tutaj podany. Lub druga opcja jest taka, że w samej ankiecie ustawiamy pytanie typu e-mail i wówczas ten adres e-mail do wysyłki tego powiadomienia będzie właśnie wyciągnięty z samej ankiety na podstawie tego, co respondent uzupełnił w tym pytaniu. Samą wiadomość ustawiamy w zakładce Tworzenie i e-mail po wypełnieniu. W tym miejscu zmieniamy status tej funkcji jako aktywne i możemy przejść już do edycji naszej wiadomości, którą respondent będzie widział. W tym miejscu możemy naszą wiadomość edytować, natomiast troszkę niżej znajduje się sam podgląd tej wiadomości. Do tej wiadomości możemy dodać własne logo, możemy dodać jakiś link, możemy dodatkowo zrobić na przykład coś takiego, że damy możliwość pobrania swojego wypełnienia respondentowi, żeby mógł to wypełnienie zobaczyć. I taką opcję możemy znaleźć, rozwijając dynamiczną zawartość. I tutaj jest na przykład link pobierz wypełnienie P D F. No i wówczas respondent, kiedy kliknie pobierz wypełnienie P D F, to na swój dysk dostanie w P D F-ie swoją ankietę. Wspomnę jeszcze o takiej opcji, że w samej treści wiadomości e-mail można dodać odpowiedzi na dane pytanie. Może to wyglądać w taki właśnie sposób. Wówczas tutaj podstawi się właśnie odpowiedź na to konkretne pytanie, które, które respondent udzielił. Automatycznie taka wiadomość wyśle się z naszych serwerów, dokładnie ze skrzynki potwierdzenie małpa webankieta kropka p l. I dodam jeszcze, że możemy w tym widoku zmienić tytuł takiej wiadomości.